Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Doomsday. Zrobiłem ankietę i dałem tam cheaty różne. No i wy wybraliście Doomsdaya, bo było 100%. No więc nagram odcinek, jak pobrać Doomsdaya. Dobra, wchodzicie sobie na stronkę doomsdayclient.com. Klikacie download now i download. Ja już sobie go pobrałem i tam klikacie zapisz. No. I potem już sobie odpalamy tego cheatka. Możecie też zmienić ikonę tego. Tam właściwości. Dobra, pokażę wam, jak zmienić ikonę. Dobra. Tutaj mamy ten Doomsdaya mojego. Ja sobie zmieniłem ikonę. I no. Pokażę wam, jak zmienić tą ikonę. Właściwości. Tutaj macie skrót. Czekajcie. Zmień ikonę klikacie. No i możecie tutaj sobie zmieniać ikony. Bierzecie na przykład przeglądaj, no i tutaj możecie zmieniać ikony. Gdzie? Przykład, że Fabric. Ja sobie <laughs> nazwałem, ja sobie zrobiłem tak, że zmieniłem ikonę na Fabric na Fabrika. I tutaj nazwałem ten plik Fabric Installer, nie? Czekajcie, ja sobie specjalnie zdestruktkuję tego no klienta. Dobra, czekajcie, ja sobie self-destruct kliknę. Dobra. Jestem na czysto na Federze. No i co robimy? Odpalamy sobie Doomsdaya. Pamiętajcie, że musicie mieć Java, żeby odpalić. O, sorry, nie to. No i pojawia nam się Doomsday. To sobie wywalam do kosza, żeby się nikt nie skapnął, że mam Doomsdaya. A tamten robicie, albo po prostu robicie kopię zapasową tego. Macie ten plik na przykład.
Nazywacie sobie go jakoś, to jest ten plik, ten Doomsday i tutaj robicie, ja wam polecam to zrobić. Tutaj utwórz skrót i ja sobie utworzyłem właśnie taki skrót i dałem zmień ikonę i zmieniłem na Fabric, a potem wziąłem tutaj zmień nazwę, no i zmieniłem sobie nazwę. No i dobra, mi się już wczytało Federa. Czekajcie, tutaj mam te. Zobaczę, czy mi się... Dobra, wszystko jest dobrze. Ja sobie na premkę wejdę, bo ja tu jestem też zalogowany. Nie pytajcie, czemu mam taki nick, po prostu jakieś te multikonto. Ja sobie na premkę wejdę. Czekajcie. <clears throat> Dobra, naprawdę to wczytało, to co wejdę na premkę. To jeszcze grałem na tym, na Celestialu, no. Dobra. No i odpalamy nasz cheat. Klikamy sobie inject. No i już się injektował. Teraz klikamy, wchodzimy do naszego Minecrafta i powinien być taki lag, właśnie taki. No i nam się załadował Doomsday. Jak wam nie działa w Javie, to pobierzcie Jarfixa. Mi nie działał w Javie Doomsday. Sobie pobrałem Jarfixa. No i wszystko mi teraz pyka, śmiga, elegancko. No i co? Ja wam tutaj dam moje ustawienia. Inventory map sobie włączacie. No jump delay sobie włączacie. No push sobie włączacie. Sprinta możecie włączyć. To, że jak klikacie W, to wam samo sprintuje. Tutaj stepa sobie włączcie. <clears throat> Hitboxy na 160 sobie ustawcie, a tutaj na 100, no bo no może was wykryć anti-cheat. A reach to jest, no jak już nie umiecie nic w ogóle PvP w Minecrafcie, to sobie włączycie reacha. No ale jak już coś potraficie, no to te hitboxy sobie włączcie. I na 160 sobie ustawcie, bo tak nie wykrywa. Velocity nie ruszamy, bo może was wykryć. Jedynie na jakimś serwerze bez anti-cheata. No fala, jak chcecie. Nie, ja nie włączam, bo może wykryć. I nie ma tutaj killaury, zamiast tego jest Triggerbot. I to wam samo bije killaura. No i tutaj sobie włączacie na przykład, o, Elytra Swapper. Tutaj sobie nie, tego nie klikacie i tutaj możecie sobie ustawić na przykład Elytra Swappera pod Z. O, ja mam pod minimapę pod Z, ale czekajcie. Elytra Z. O, zakłada na klatę i przemieni. Zobaczę. Dobra, wszystko działa. Włączcie sobie też. Klient. O, middle click friend. Macie jakiegoś gracza i sobie gracie z kolegą, no to klikacie na niego. No i już go nie zadaje, na przykład ten, szukacie go i możecie, i wam pokazuje chyba jego kordy, tam ja tego nie testowałem. No friend damage też sobie możecie włączyć. To jest, że na przykład kogoś sobie oznaczycie, no i już mu obrażeń nie zadajecie. Włączacie no hurtcam, że wam tak chyba kamera nie lata. Name tagsy sobie włączcie, to że pokazuje wam HP i co, i ping wam pokazuje kogoś. No i włączcie sobie brightness, to jest po prostu światło. Item expy sobie możecie włączyć. Jak już gracie na jakiejś anarchii czy coś, i no to za te możecie sobie włączyć block expy, no i wam sobie ustawiacie tutaj na bloki i wam pokazuje bloki. Tutaj item exp sobie możecie włączyć, bo wam pokazuje, gdzie jakiś item leży. Trackers sobie włączcie, expy sobie włączcie na pewno. To wam pokazuje to białe. To możecie, nie wiem, co to jest, ale no pokazuję wam takie coś. HUD sobie włączcie, no. Jak chcecie. Na przykład jak was administracja sprawdza, to sobie możecie włączyć, a potem włączyć. X-ray tutaj działa. Tutaj macie World. Tutaj możecie sobie włączyć na przykład Fast Place'a. Tutaj Fast Place to jest, że tak szybko budujesz. O. I możecie sobie God Bridge'a robić, tak legitnie. Scaffolds jest. X-Carry. Co to X-Carry? Nie wiem. Dobra, nie mam pojęcia. Auto respawn sobie włączcie. Nie wiem, jak chcecie, to sobie możecie włączyć. Sobie nie włączam. Storage ESP sobie włączcie, możecie. To wam pokazuję te espy. Wszystkie chyba. No i World Time. Jak macie jakiegoś tekstur packa chyba to bardziej. Nie wiem, co to jest, ale to jak macie jakiegoś tekstur packa chyba, sobie możecie zmieniać tego World Timera. No i sobie możecie jakieś chyba czcionki tam robić, nie wiem, co to daje, ale coś tam do tekstur packa chyba.
No i co? Tutaj macie zakładkę Search. Klikacie po prostu, żeby wam się to otworzyło. Jak macie takie nie tworzone, no to klikacie tym. No, prawym. I wam się otwiera zakładka. Tutaj sobie search, tutaj sobie też możecie otworzyć, możecie wyszukać coś sobie na przykład. No i tutaj wszystko śmiga. O, i jak wyłączyć w ogóle tego Doomsdaya. Tutaj macie self-destruct. I nie zaznaczacie tego, jak jesteście sprawdzani, bo po prostu to widać. Administracja może was sprawdzić i zobaczyć, że coś ten wyłączaliście w Minecrafcie. Na przykład, no i się może kapnąć, że coś tu jest nie tak. Więc klikacie self-destruct. No i klienta już nie ma. I możecie sobie go oczywiście od nowa włączyć. Fabric Installer, klikacie. Już nam się wszystko włącza. No i możecie sobie tutaj wszystko install. No i możecie sobie znowu kliknąć eject. No i taki lag powinien nastać. No. Właśnie taki. I wam się odpalają cheaty. No. I to by było już chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. No i co? Pamiętajcie, <laughs> nie wiedziałem, jak tego Doomsdaya włączyć przez miesiąc, no ale się kapnąłem, że mogę pobrać Jarfixa i to włączyć, bo mi na Javie nie działał. Tak kombinowałem, żeby to włączyć, tego Doomsdaya, no ale w końcu mi się udało. Dobra. Ja się z wami żegnam. No i co? Zostawcie lajka i suba za poradnik. Dzięki.